Kończą się wakacje, czas, kiedy często korzysta się z promieni słońca. Niektóre osoby, niestety z nadmiarem, przez co mogły u nich pojawić się oparzenia skóry i porażenia słoneczne, a te są powodem powstawania czerniaka. Czerniak to jeden z trzech nowotworów skóry, uważany za najbardziej złośliwy. Ma szybkie tempo wzrostu i daje częste przerzuty. Choć może być widoczny gołym okiem, to uważa się, że jest podstępny.
Nasza skóra fizjologicznie ma liczne znamiona skórne, czyli te pieprzyki. W związku z tym jesteśmy do nich przyzwyczajeni i nie zdajemy sobie sprawy, że jeden z tych licznych pieprzyków może być groźnym nowotworem. Jeśli pojawia się guz w piersi, którego wcześniej nie było, no to każda kobieta od razu myśli, że to może być rak piersi. Ale jeśli na skórze pojawia się kolejny pieprzyk, to sobie myśli, a cóż, może to jest kolejny pieprzyk. A tymczasem to wcale być nie musi kolejny pieprzyk. To może być groźny nowotwór.
Liczba zachorowań na czerniaka stale rośnie, dlatego tak ważna jest samoobserwacja zmian pojawiających się na skórze. Jest 5 podstawowych cech znamion, które należy obserwować, a niepokojące zmiany powinny zmotywować do wizyty u dermatologa.
Obserwację znamion najlepiej oceniać według skali A, B, C, D, E. Tą skalę prostą promujemy dermatolodzy do samokontroli znamion. A jeśli znamię jest regularne, symetryczne, jest to dobra cecha. Natomiast zaniepokoi nas, jeśli znamię jest asymetryczne. B. Brzeg. Jeśli brzeg jest dobrze odgraniczony od skóry zdrowej, jest to dobra, korzystna cecha znamienia. Jeśli jest postrzępiony, niestety nie jest to już korzystne. C. Kolor. Im więcej kolorów, tym gorzej. Znamiona łagodne są zwykle jednobarwliwe. D. Diameter, czyli wymiar znamienia. Znamię przekraczające 5 mm już powinno wzbudzić w nas pewien niepokój. I E jak ewolucja, czyli zmiana znamienia w czasie, pojawianie się guzków, krwawienie bez związku z urazem powinno wzbudzić w nas niepokój.
Lekarze często podejmują decyzję o profilaktycznym usunięciu znamion ze skóry, mimo że nie wszystkie wykazują cechy czerniaka. W przypadku wczesnego zdiagnozowania tego nowotworu metodą leczenia także jest usunięcie go ze skóry.
Leczenie czerniaka na wczesnym etapie polega właściwie na jego wycięciu z zastosowaniem odpowiednich marginesów i w takich przypadkach to leczenie się na tym etapie kończy. Chcielibyśmy, żeby jak najwięcej pacjentów zostało na tym etapie złapanych, żebyśmy mogli uzyskać jak najlepsze rokowanie i tutaj tak naprawdę wyleczalność, przeżywalność sięga 99, prawie 100% wieloletnia. Natomiast Sprawa znacznie bardziej komplikuje się w przypadku pacjentów z bardziej zaawansowaną chorobą, która niestety często jest spotykana, coraz częściej też ze względu na pandemię, która niestety zablokowała przez kilka lat wizyty pacjentów, więc te czerniaki w tym czasie rosły i teraz je znajdujemy. Tutaj leczeniem zajmują się już onkolodzy. Zaczyna się to również od wycięcia, natomiast później, jeżeli wiemy, że jest to czerniak taki, który już głębiej dotarł do skóry, to określamy sobie stopień zaawansowania. Czasami musimy wykonywać diagnostykę węzła wartowniczego, a później leczenie w oddziałach onkologii polega już na takich bardziej zaawansowanych metodach, na immunoterapii, na terapii molekularnie celowanej.
Warto wiedzieć, że czerniak nie zawsze daje zmiany na skórze o ciemnym zabarwieniu.
Czerniaki to nie tylko plamy barwnikowe, ciemne, które od razu widać. Czerniak też może być bezbarwnikowy, to znaczy, że może mieć postać różowej, rumieniowej plamy, czy też guzka. Takie zmiany dostarczają nam trudności diagnostycznych, ponieważ nie wyglądają swoiście, jest bardzo duża diagnostyka różnicowa takich zmian, więc tutaj właśnie, jeżeli nie wiemy, co to jest, to wolimy diagnostycznie zmianę wyciąć, żeby ocenić histopatologicznie i wiedzieć na pewno, czy nie przeoczyliśmy czegoś groźnego.
Skuteczność leczenia czerniaka, podobnie jak każdego innego nowotworu, w dużej mierze zależy od szybkiej diagnozy. Im szybciej wykryty, tym większe szanse na wyleczenie go.
W naszym kraju toczą się badania przesiewowe mające na celu wczesne wykrycie raka piersi, raka jelita grubego i raka szyjki macicy. Medycyna nie ma narzędzia, które pozwoliłoby prowadzić takie społeczne, szeroko zakrojone badania przesiewowe w kierunku czerniaka. Niemniej najlepszym narzędziem do tego, żeby uczulić społeczeństwo na to, jest edukacja społeczna, jest praca w szkołach z młodzieżą, po czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Wcale to nie musi oznaczać nic złego, przeciwnie. Wartościowa wiedza na temat własnego zdrowia i sposobu utrzymania zdrowia przekazana młodzieży będzie procentować przez dekady.
Wiedzę na temat profilaktyki czerniaka uczniowie mogą zdobyć m.in. dzięki realizowanemu w szkołach programowi edukacyjnemu Znamię, Znamię. Inicjatorem projektu jest Akademia Czerniaka, do upowszechnienia profilaktyki dołączyła Fundacja Gwiazda Nadziei, a zasady ochrony przed nowotworem przekazują m.in. pracownicy Państwowej Inspekcji Sanitarnej.
Mając na uwadze, jak łatwo zapobiegać temu nowotworowi, jakie on też niesie ze sobą zgubne skutki w przypadku nieleczenia i niezauważenia, staramy się docierać już do dzieci w szkołach podstawowych, tych starszych klas, do uczniów szkół średnich, właśnie z tymi podstawowymi informacjami dotyczącymi profilaktyki. Czyli oglądaj swoje ciało, znaj swoje ciało i zauważaj zmiany, które tam są, ochrona przed słońcem, właściwe, racjonalne korzystanie ze słońca, to jest ta podstawa.
Uczniowie dowiadują się, że nie tylko opalanie się na słońcu może być groźne, Ale że bardzo niebezpieczne jest też opalanie się w solariach. Między innymi dlatego w Polsce obowiązuje zakaz korzystania z solariów przez dzieci i młodzież do 18 lat.
Te solaria są takie niebezpieczne, dlatego że tam jest to promieniowanie i UVA, i UVB, a jedno i drugie promieniowanie jest bardzo groźne. Właściwie to promieniowanie UVA to są promienie długie, które docierają do głębokiej skóry i powodują zmiany nawet genetyczne w skórze i mogą doprowadzić do szybkiego występowania właśnie chorób nowotworowych skóry.
Na szybkość postawienia diagnozy mają więc wpływ sami pacjenci, bo ważna jest świadomość znaczenia i wykonywanie badań profilaktycznych, podczas których dokonuje się kontroli skóry.
Wszystko zależy od rodzaju znamion, jakie pacjent ma na swojej skórze. Czasami jako dermatolodzy zalecamy kontrolę co 3 miesiące, co pół roku, ale zwykle raz na rok taka kontrola w zupełności wystarczy. Oczywiście dermatolog kontrolujący musi użyć dermoskopu. Dermatoskop przypomina lupę, ale ma boczne światło, które zapewnia nam spojrzenie troszkę w głąb na strukturę i rozkład komórek barwnikotwórczych. Dzięki temu dermatolog po układzie komórek barwnikowych, a także obecności różnych naczyń może ocenić, czy zmiana jest łagodna, taka, którą należy obserwować, czy taka, którą należy natychmiast wyciąć.
Badać regularnie należy nie tylko nowe pieprzyki, ale też znamiona, które są na skórze nawet od urodzenia.
Często czerniak, można by powiedzieć, że tak naprawdę troszeczkę mniej niż w połowie występuje w znamionach, które już były, czyli to o niczym nie świadczy, że ono wiele lat jest, więc też nie można ich bagatelizować. Czyli interesują nas zarówno znamiona, które pojawiły się jako nowe znamiona, jak i te znamiona, które były, a zaczęły się zmieniać, czyli czujność musimy zachować.
Powodem powstawania czerniaka są m.in. poparzenia słoneczne skóry, nadmierne opalanie się. A dbanie o swoją skórę przez całe życie, ochrona jej przed silnym słońcem, unikanie opalania się w godzinach od 11 do 15, kiedy słońce operuje najmocniej, to jedne z podstawowych zasad profilaktyki czerniaka.
Wystarczy, że będziemy zawsze, przez cały rok, wychodząc na zewnątrz, w nasłonecznione dni, smarować skórę kremem z odpowiednim filtrem i to porządnym filtrem, co najmniej 30, a zwłaszcza na początku lata czy wiosny 50 z współczynnikiem osłabienia promieniowania. Osłaniać skórę odzieżą, zwłaszcza osoby o niebieskich oczach, jasnej skórze, jasnych włosach. Długie rękawy latem, może być przewiewna bawełniana koszula, ale długi rękaw. Panowie, jeżeli nie mają bujnych czupryn, warto latem ubrać kapelusz albo czapkę, po to, żeby osłonić wierzchołek głowy. No i unikać, czy w ogóle nie kłaść się na plaży między godziną 11 a 14, 15, wtedy, kiedy słońce działa najmocniej.
Trzeba też pamiętać o przygotowaniu skóry do słońca i dawkować czas opalania się.
Najbardziej niebezpieczne jest wystawianie się na długi okres, na ekspozycję intensywnego światła słonecznego skóry całkowicie nieprzygotowanej do opalania. Czyli wtedy, kiedy w okresie jesienno-zimowym wyjeżdżamy w ciepłe kraje, spragnieni słońca, od razu biegniemy na plażę i spędzamy na niej długi czas, nawet do kilku godzin. Powinniśmy hartować swoją skórę, czyli zmusić do tego, żeby wytworzył się barwnik, ponieważ barwnik ciemny jest rodzajem parasola, który chroni naszą skórę.
Nie wolno zapominać o ochronie dzieci przed nadmiernym promieniowaniem słonecznym.
Pamiętajmy, że my jako dorośli powinniśmy się chronić, ale ze szczególną uwagą powinniśmy to robić i chronić nasze dzieci. Dziecko samo się nie ochroni, nie zastosuje sobie kremu z filtrem, nie kupi sobie samo okularów przeciwsłonecznych. To my jako dorośli musimy dbać o najmłodszych, ale i także o seniorów.
A chronić należy nie tylko odkrytą skórę, ale skórę głowy, stopy oraz oczy.
Promienie słoneczne po prostu działają nie tylko na odkrytą skórę, ale również na tą skórę owłosioną, skórę na oczy. Są przypadki również czerniaka oka, czerniaka paznokci.
W profilaktyce chorób, w tym onkologicznych, duże znaczenie ma także aktywność fizyczna. Regularny ruch dostosowany do wieku i możliwości wpływa na odporność organizmu, a odporny organizm ma siłę walczyć z chorobami.